P Z sześć siedem dwa osiem sześć. Chciałabym przybliżyć Wam znajomość funkcji licz jeżeli. Funkcja licz jeżeli zlicza komórki w zakresie, które spełniają określone pojedyncze kryterium. Zakres to zakres komórek, w którym mają być zliczone komórki, natomiast kryteria to kryteria podane w postaci liczby, wyrażenia, odwołania do komórki lub tekstu, określające, które komórki będą zliczane. Może najlepiej będzie, jak zaczniemy od przykładu. Tutaj mamy tabelę y, różnych osób w różnym wieku, z różnym stażem, wynagrodzeniem. I na przykład chcielibyśmy się dowiedzieć, ile tutaj w zestawieniu tych osób jest kobiet. Wpiszemy sobie tutaj obok liczba kobiet. Klikamy obok w komórkę, robimy znak równości i wpisujemy licz kropka jeżeli. Licz kropka jeżeli, otwieramy nawias i jak widać tutaj program podpowiada nam, że musimy najpierw wpisać zakres, czyli naszym, naszym zakresem będzie kolumna o nazwie płeć. Zaznaczamy, jak widać nasz zakres jest od C sześć do C piętnaście, średnik i teraz musimy pisać kryterium, a naszym kryterium będzie kobieta, czyli w cudzysłowie wpisujemy kobieta, zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias, Enter i jak widzimy w tej tabelce jest pięć kobiet. Adekwatnie do pierwszego zadania możemy zrobić to samo z mężczyznami. Piszemy sobie tutaj liczba mężczyzn, klikamy obok w komórkę, oczywiście znak równości, licz. Tutaj program nam podpowiada, jakiej funkcji możemy użyć, czyli licz jeżeli, klikamy dwa razy, już nam z otwartym nawiasem się wyświetliło. Musimy wpisać zakres, czyli też yy, kolumna o nazwie płeć. Zaznaczamy na przykład pierwszą komórkę, Control Shift, strzałka w dół, cały zakres nam tutaj się już wyświetlił, średnik i teraz tym naszym kryterium będzie mężczyzna, czyli w cudzysłowiu, zawsze wyrazy piszemy w cudzysłowiu, mężczyzna. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias, Enter i jak widać jest też pięciu mężczyzn. Następne ćwiczenie może. Jeżeli chcielibyśmy się dowiedzieć, ile osób ma mniej niż trzydzieści lat, czyli wpiszemy sobie liczba osób, która ma mniej niż trzydzieści lat. Klikamy obok w komórkę. Oczywiście znak równości. Jak widzimy, tutaj możemy sobie wpisywać w komórce, tu do góry zawsze też nam się wyświetla, co wpisujemy. Znak równości, licz, jeżeli i oczywiście zakres. W tym momencie naszym zakresem będzie wiek, czyli kolumna o nazwie wiek. Zaznaczamy Od D szesnaście do D piętnaście, średnik. I teraz naszym kryterium będzie mniej niż trzydzieści lat, czyli otwieramy cudzysłów, znak mniejszości, czyli mniej, trzydzieści, zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias, Enter. I jak widać, osób, która ma mniej niż trzydzieści lat, jest trzy. Kolejne zadanie. Chcielibyśmy dowiedzieć się, ile jest osób, których imię zaczyna się na literę M. Napisujemy liczba osób, których imię zaczyna się na literę M. Klikamy obok komórkę, robimy znak równości, nasza funkcja, czyli licz jeżeli, nawias już otwarty i teraz zakres musimy podać. Czyli naszym zakresem teraz będzie ta tabelka, w której jest imię, czyli w tabelce imię i nazwisko. Zaznaczamy. Zakres już mamy od C sześć do C piętnaście. Średnik. Otwieramy cudzysłów. I teraz mają się policzyć imiona, które zaczynają się na literę M, czyli wpisujemy literkę M, ale po M wpisujemy gwiazdkę. Gwiazdka oznacza to, że po literce M mogą występować dowolne znaki. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias, Enter i widzimy, że jest pięć osób, których imię zaczyna się na literę M.